Będą nowe zielone pracownie. Na początku czerwca w Górnośląskim Parku Etnograficznym w Chorzowie Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zaprezentował zwycięzców konkursu Zielona Pracownia, skierowanego do szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Ze względu na to, że wydarzenie zorganizowane zostało niedługo po Dniu Dziecka, dla najmłodszych beneficjentów programu przygotowanych zostało szereg dodatkowych atrakcji. O tegorocznej edycji programu Zielone Pracownie opowiedział prezes funduszu Mateusz Pindel.
Bardzo się cieszę, że zarząd funduszu w tym roku docenił i wybrał do dofinansowania osiemdziesiąt pięć nowych zielonych pracowni, które powstaną na terenie naszego województwa. Wspólnie z moją zastępczynią, panią Iwoną Gajder-Targosz, tak zastanawialiśmy się, jak daleko możemy pójść w tych decyzjach, ponieważ wpłynęło do nas sto pięćdziesiąt sześć wniosków. I muszę przyznać, że ten wybór nie był łatwy. Tak naprawdę każdy projekt, każdy pomysł, każda inicjatywa miała coś w sobie. Była historia szkoły, była historia miejsca, z którego się wywodzimy, czy wywodzą placówki i uczniowie. Było ta innowacyjność, czyli też tego, co poszukujemy w tych projektach. Było zaangażowanie społeczności lokalnej, rodziców, uczniów, samorządów, ale też było coś pięknego. To zaangażowanie samych uczniów w ten projekt i to jest to też, czego my wspólnie poszukujemy, dofinansowywując edukację młodego pokolenia. Ktoś kiedyś powiedział, że każda złotówka środków publicznych przekazana na edukację młodego pokolenia to jest najlepsza inwestycja, jaka może być i najlepiej zainwestowane środki publiczne. I ja również podtrzymuję tą tezę, ponieważ Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach po raz jedenasty rozstrzygając konkurs Zielona Pracownia, tylko w edycji dwa tysiące dwudziestego piątego przeznacza ponad cztery miliony złotych. Łącznie w jedenastu edycjach powstanie lub powstało już blisko siedemset zielonych pracowni za kwotę ponad trzydziestu milionów złotych. To jest nasz wymierny wkład nie tylko w edukację młodego pokolenia, ale też w infrastrukturę, inwestycje na terenie placówek oświatowych, na terenie naszego pięknego województwa śląskiego. Wspólnie z Iwoną podjęliśmy decyzję, że będziemy się starali równomiernie doceniać każdą gminę, każdy powiat na terenie województwa śląskiego, tak aby te zielone pracownie wzrastały jak grzyby po deszczu w każdym możliwym miejscu na terenie naszego województwa.
Cieszę się, że możemy być tutaj w tej pięknym miejscu, w skansenie, w Parku Śląskim, w otoczeniu tej wspaniałej przyrody, bo właśnie Zielona Pracownia to jest właśnie ten kierunek, ten konkurs edukacji młodego pokolenia, jeżeli chodzi o nauki takich przedmiotów jak przyroda, ekologia, biologia, chemia, ale też innych bardzo ważnych z punktu widzenia ochrony środowiska i edukacji młodego pokolenia. W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani dyrektor skansenu, pani Paulinie Cius-Górskiej, za to, że mogliśmy się tutaj spotkać z naprawdę rzeszą uczniów, nauczycieli, samorządowców i dać temu wyraz, jak ważna jest edukacja młodego pokolenia. Dziękuję również harcerzom. Dziękuję panu komendantowi za to, że wsparli nas w tym dzisiejszym pięknym dniu, bo to nie tylko wręczenie nagród, ale też piknik edukacyjny. Będziecie Państwo i wy, drodzy uczniowie, mieli okazję zobaczyć tutaj bardzo fajne rzeczy zorganizowane na stoiskach, nie tylko przez harcerzy, ale przez ratowników, przez Ochotniczą Straż Pożarną i wiele ważnych instytucji związanych z ochroną środowiska, z ochroną przyrody na z terenu województwa śląskiego.
Głos zabrał także Henryk Kiepura, poseł na Sejm i sekretarz stanu w Ministerstwie Edukacji Narodowej.
Bo siedemset pracowni, kilkadziesiąt milionów złotych to jest to, co w samorządzie było dla nas i jest najważniejsze, stwarzanie dla młodego pokolenia dobrych szans edukacyjnych, aby ten start w dorosłe życie mieli jak najlepszy. I mówię tutaj i kieruję podziękowanie i dla wójtów, burmistrzów za szkoły podstawowe i dla panów starostów i prezydentów za dbałość o szkolnictwo zawodowe. My w połowie maja organizowaliśmy jako Ministerstwo Edukacji Narodowej dużą konferencję dotyczącą szkolnictwa zawodowego w gmachu Sejmu Śląskiego. Pokazaliśmy naszym gościom z całej Unii Europejskiej, ponieważ mieliśmy gości z różnych instytucji, ministerstw ze wszystkich krajów Unii Europejskiej, siłę naszego kraju, siłę naszego województwa, które zawsze kojarzyło się z dużym uprzemysłowieniem i nowoczesnością. I ten odbiór był bardzo dobry, ale też mamy dzięki naszej wspólnej pracy każdego z nas, każdego młodego człowieka, każdego dziecka, ich ciężkiej pracy są tak dobre efekty i ten kierunek z pewnością, znając naszych samorządowców, pana wojewodę, parlamentarzystów, będziemy wspierać naszą edukację w województwie śląskim i nie tylko, ale dzisiaj jesteśmy tutaj, więc mówię tylko o województwie śląskim. Dziękuję panu prezesowi, dziękuję pani wiceprezes, zarządowi Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska za kontynuowanie tego projektu. jedenaście lat. Z pewnością rozmawialiśmy przed spotkaniem, ten projekt będzie kontynuowany. Doszły pracownie pod chmurką, które są bardziej tak skierowane na tematy ekologiczne, które wpisują się w te działania, jakie w szkołach będą podejmowane.
Wręczenie nagród poprzedziła część artystyczna, oczywiście przygotowana przez najmłodszych.
Dzisiejsze wydarzenie to okazja, aby docenić kreatywność, zaangażowanie i pasję nauczycieli, uczniów oraz całej społeczności lokalnych. Dzisiejszą imprezę poprowadzą dla Państwa Wioletta Dobras
Oraz Karol Majewski.
Przecież każdy z nas maleńkie wady ma. Trudno wady ukryć przed kimś, zatem wniosek płynie ten, by do wad po prostu przyzwyczaić się. Wiosna raz, wiosna raz, wiosna raz, wiosna raz, na spacery kochanków. Wiosna raz, na twarzyczkę wyblakłą.
Podczas pikniku było sporo okazji do zabawy, ale nie zabrakło także możliwości zaobserwowania z bliska, jak działają służby odpowiedzialne za nasze bezpieczeństwo. Na przykład grupy poszukujące osób zaginionych.
Jak widać, na ekranie wyświetla się plan, w którym się miejscu znajdujemy. To jest mapa z podglądem na żywo. Jeżeli byliby ratownicy, którzy wyszliby w teren, to byliby widoczni w tym momencie na ekranie. Obok pani po prawej stronie mamy nasz dron ratowniczy. Tutaj musi pani podejść dwa kroczki do tyłu. To jest dron ratowniczy z termowizją, czyli widzimy osobę zaginioną w nocy. Dodatkowo wyposażony jest w światło i głośnik, żeby doświetlić sobie takie miejsce i ewentualnie nawiązać w jakiś sposób, znaczy w ten sposób kontakt z poszkodowanym, którego odnaleźliśmy. Pójdzie dalej za mną, proszę. Tutaj mamy nasze pieski ratownicze. W tym momencie to jest Andy, Chmara, Dusza i Szam. Te pieski w, takim, w takich kontenerach czekają sobie na wyjście do, w teren, na akcji ratowniczej. Kontenery są klimatyzowane, latem, zimą ogrzewane, tak żeby miały jak najlepsze, jak najlepsze warunki.
Na koniec mamy dobrą wiadomość. Wśród nagrodzonych znalazły się także szkoły z Gliwic i powiatu gliwickiego. Środki w wysokości czterdziestu ośmiu tysięcy każdy, przeznaczone na wyposażenie zielonej pracowni otrzymają Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia osiem w Zespole Szkół Podstawowych numer czternaście w Gliwicach za Zielony Zakątek Odkrywców Ciekawych Świata. Szkoła Podstawowa numer cztery z Pyskowic za projekt Życie ukryte w kropli wody oraz Szkoła Podstawowa z Bojszowa za Zieloną Harmonię. Wszystkim nagrodzonym gratulujemy.
Pani dyrektor, za co, jak, jak będzie wyglądać ta pracownia, na którą dzisiaj otrzymaliście czek?
Będzie wyglądać przepięknie, będzie stwarzała warunki, aby dzieci odkrywały świat w tym zielonym zakątku, który jest naprawdę doskonale zaprojektowany.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. I ostatnia zielona pracownia. Pracownia fizyczno-chemiczno-ekologiczna, klimatyczna. Technikum numer jeden. Zapraszamy serdecznie.
W pełni będzie wyposażony w pomoce dydaktyczne, ale również ta przestrzeń będzie mega atrakcyjna, estetyczna i będzie pięknie zielono. Że dzieci z przyjemnością tam będą właśnie zdobywały tą wiedzę, która im będzie towarzyszyła dalej.
Gratulujemy. Prosimy o wspólne zdjęcia.
Słuchajcie, jest radość.
Dziękujemy bardzo.
Powiedzcie, jak się bar- jak bardzo się cieszycie?
Dziękuję bardzo panu wicewojewodzie.
Maksimum, super.